Dzień dobry wszystkim. Rozpoczynamy tegoroczny Vlogmas. Nie wiem jak wy, ale jestem mega podekscytowana. Zaraz będę się zbierać do szkoły, dlatego już jestem ogarnięta. W sumie zaraz już wychodzę, dosłownie po nagraniu tego klipu. Czy wyglądam źle? Tak. Czy to coś nowego? Nie. No dzień dobry. Dzień dobry, pana tutaj będzie dużo w tych vlogmasach. O, jaki słodziak. Chciałam tylko powiedzieć, że ogólnie to będzie dzisiaj bardzo nudny dzień, ale to już chyba przyzwyczailiście. <laughs> Chciałabym ogólnie bardzo doprowadzić te vlogmasy do końca, bo rok temu mi się nie udało, więc chciałabym bardzo doprowadzić te vlogmasy do końca, ale wierzę, że się uda. Tak by the way stoję na parkingu i czekam. <laughs> Wiem, że jest okropne światło, ale patrzcie, jaki ostatnio tutaj się wydarzył nieszczęśliwy wypadek. Ostrość o. Znaczy nic mi nie boli, ale trzeba to naprawić. Dzień dobry fani, wyszłam ze szkoły. Mam nadzieję, że nie będzie wioski, że stoję pod szkołą i nagrywam w samochodzie. Jadę, ale tu zimno. O matko. Jadę pozałatwiać parę spraw na mieście i jadę do domu. Jadę zwieźć się do was w domciu. O Boże, chcę już być w domku. No zapnij! O, jest. Dotarłam do domu, więc możemy bardzo się cieszyć tym faktem, że wszyscy, w zasadzie ja dojechałam <laughs> szczęśliwie i zdrowo. Musiałam załatwić dwie sprawy na mieście, więc w sumie pokażę wam, bo to są rzeczy, które kupiłam. U nas w mieście otworzył, może inaczej, dowiedziałam się o antykwariacie z książeczkami, gdzie pani sprzedaje online, a przez to, że ona jest na miejscu, to można odebrać w każdej chwili tutaj u nas. I kupiłam sobie dwa reportaże z wydawnictwa Czarnego. Pierwszy jest Niegrzeczne Jacka Hołba. Ja wiem, że wy teraz macie tutaj odwrócone, ale no, nazywa się tak, czytam jak to się nazywa. Jacek Hołb, Niegrzeczne historie dzieci z ADHD, autyzmem i zespołem Aspergera. Ja czytałam jedną książkę Jacka Hołba i bardzo mi się podobała. I mam drugą, która na mnie czeka, więc jak zobaczyłam tą za 19 zł, a chciałam ją przeczytać, no to się bardzo ucieszyłam. I Mira Marcinów Bez matek, czyli bardzo poważny reportaż z wydawnictwa Czarne, który jest w ogóle nowym reportażem, bo on wyszedł maksymalnie, wydaje mi się, że w tamtym roku, najpóźniej, więc mega się cieszę, że go dorwałam, kosztował 15 zł, więc no tylko brać, więc bardzo się cieszę z moich zakupów książkowych. Oczywiście ja przez te vlogmasy będę wam pokazywać różne książki, więc jest bardzo mała szansa, że w ciągu grudnia na moim kanale wyjdzie jakikolwiek film książkowy, ale okej. I byłam jeszcze w paczkomacie i zamówiłam rzeczy do paznokci. The fuck is that? Ale okazało się, że nie mam żelu, więc trzeba to było nadrobić i zamówiłam rzeczy do paznokci, w sensie głównie po prostu żel i jakieś dodatki, które były w zestawie, gdzie ten zestaw się w miarę opłacał, czyli pędzelek. Mam taki jeden, ale mi się zepsuł, więc jak najbardziej chętnie skorzystam.
Mamy żel w kolorze clear z Ale Paznokcie, ja bardzo lubię ten żel. Do tego w tym zestawie również z Ale Paznokcie jest Slip Solution 100 ml, czyli to jest taki płyn do układania tego akrylożelu, więc jak najbardziej ja uwielbiam takie kombo. Do tego formy, bo mi się pokończyły. Kieliszek na ten właśnie liquid. I jeszcze mam nowiutki, o, ale śliczny, przepiękny taki mini, mini, mini frez do skórek. Więc jak, ło, jaki on jest tyciulki. Patrzcie, jaki to jest maluch. Ale on będzie cudowny, ja wam mówię. Więc no, fajnie. To tyle. Mam jeszcze, że nie wspomniałam nic w tym pierwszym vlogmasie, ale złe światło, o kalendarzu adwentowym, jaki będzie na nas czekał cały ten grudzień. Nie kupowałam w tym roku żadnego kalendarza z kosmetykami, bo mam nie dość, że bardzo dużo tych kosmetyków, to te kalendarze są dodatkowo bardzo drogie. I w tym roku będziemy otwierać sobie kalendarz herbatkowy. Proszę Państwa, porozmawiajmy teraz. Ja kocham herbaty, a szczególnie zimą, więc to jest coś dla mnie. Otwórzmy to w ogóle. To jest w ogóle taka choinka, więc sobie to gdzieś powiesimy na nasze tło, jak będziemy robić tło świąteczne. Uuu, a, wypadła jakaś. Jezuśku, one wypadają. Dobra, chyba już żadna nie wypada. Wygląda to kozacko, taka choina. Muszę ją gdzieś przywiesić, chociaż na jakiś czas, bo no... wypadają. Dopóki nie ogarniemy tła świątecznego, to tutaj będzie wisiał kalendarz adwentowy. I bierzemy herbatkę na dziś, proszę Państwa, i będziemy robić herbatę zaraz. Sprawdźmy, co to takiego dobrego. Herbata biała poziomkowa z mandarynką. Więc teraz sobie zrobić herbatę, doleję trochę soku malinowego i zrobimy teścik. O, ale pięknie pachnie. W czasie, gdy moja herbata się tam zaparza, to powiem Wam jeszcze, że teraz jest mundial i mega się wciągnęłam i oglądam prawie każdy mecz. I dzisiaj, 1 grudnia, gra Kostaryka z Niemcami i obstawiłam 3 złote na Kostarykę, więc jeżeli wygramy, proszę Państwa, będę pieniężnie do przodu. Więc trzymamy dzisiaj kciuki za Kostarykę. <laughs> Próbujemy na razie bez soku malinowego. Nie jest taka dobra, jak się spodziewałam. Możliwe, że się jeszcze nie zaparzyła do końca, ale nie jest taka dobra, jak się spodziewałam. Powiem Wam, że nawet sok malinowy jakoś mocno nie ratuje tej herbaty. Jest bardzo średnia i jest mi bardzo przykro z tego powodu. Jest mi naprawdę przykro, że ta herbata nie smakuje tak dobrze, jak zapowiadała. No ale trudno.
Zrobiłam bardzo mały remont biblioteczki, szczególnie na tych dwóch regałach, bo książki mi się już po prostu nie mieszczą powoli, więc no nieźle. Aktualnie idę sobie poleżeć, może trochę poczytam i po prostu zrobić baby reset <laughs> od życia, więc tak. Dzień dobry. Przepraszam, że nawalam ci flaszem. Mój aniołeczki. A mam dupę. Ale mam dupę fajną. Stwierdziłam, że moje chillowanie wykorzystam w miarę produktywnie i montuję dla Was film na TikToka z testem palety, który już na pewno tam jest, bo zaraz jak to zmontuję, od razu to wrzucę na TikToka, więc jak coś, to zapraszam. Tutaj nazwa mojego TikToka. <laughs> Jest w sumie zaraz 20, a ja będę robić paznokcie, bo nie dość, że na tej ręce chciałabym troszkę ogarnąć moje skórki, bo mimo, że mam już je tydzień, to mam taki problem, że skórki mi bardzo szybko rosną, dlatego chciałabym to naprawić, żeby jak najdłużej te paznokcie były świeże. A tu muszę naprawić tą bubę, więc zabieram się za to. Proszę Państwa, miejmy nadzieję, że mój kupon wejdzie i wygram pieniądze. <laughs> Moje 3 złote postawiłam na Kostarykę. Proszę, błagam, trzymajmy kciuki. To jest aktualny wynik meczu. Trzymamy kciuki dalej za Kostarykę. 2-1, błagam, błagam, Kostaryka, błagam. Trzeba to oczywiście teraz posprzątać. Ale cały czas oglądam. <laughs> Proszę Państwa, ja nie wiem, co tu się dzieje, jest 2-2. Dobra, update mundialowy. Niestety przegrałam i wygrali Niemcy. Kto oglądał, ten wie, ale muszę wam przyznać, że mega mi się podobał ten mecz i był mega, mega emocjonujący i nigdy się chyba nie wciągnęłam w żaden mecz aż tak bardzo. I uważam, że Kostaryka mimo wszystko pokazała klasę. Więc wow. I co? <laughs> To by było chyba tyle z tego vloga. Ja idę się umyć, idę montować dla was tego vlogmasa, żeby jutro go wam dodać. Pamiętajcie oczywiście, że vlogmasy są z jednodniowym opóźnieniem. Ja wam dziękuję ślicznie za oglądanie tego vloga i do zobaczenia jutro. Bye!